No i...
Głupoty ci u nas pod dostatkiem, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o polską scenę polityczną.
Ale i przyjmujemy bez żadnego. Obrońca wracał na swoją połowę i wślizgiem próbował zatrzymać napastnika drużyny przeciwnej.
To zupełnie jak polska reprezentacja, bo się nie udało. Poziom prekampanii jest na razie według mnie tak żenujący, że aż po prostu mi jest wstyd przed państwem, że my mówimy o takich rzeczach.
Celowo. Hmm. Jaki sejf, taki kwinto, nie?
Że dojdziemy do kampanii, gdzie będziemy trzymać masło w kasie pancernej, to ja się naprawdę nie spodziewałam. W PiSie tak kradną, że Błaszczak musi trzymać masło w sejfie. <laughs>
Jakie to tytany intelektu, jakie to po prostu giganty myśli, jacy znawcy prawa po prostu, że to uhuhu.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu.
To jest program Nocna Zmiana.
A to jest redaktor Kamila Biedrzycka we własnej osobie, najlepsza dziennikarka w Układzie Warszawskim oraz w NATO.
I pan... O. Zważywszy na to, że układ... Aha, dobrze, że dodałeś to na to, bo chciałam powiedzieć, że Układ Warszawski już nie istnieje od jakiegoś czasu, co...
No, no. Nie wiadomo, czy nie zaczyna istnieć z powrotem. Tak.
<laughs> I doktor redaktor Mirosław Oczkoś, żeby nie było wątpliwości, choć zapewne z Państwa nikt ich nie ma.
Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. No hasło odcinka nie może być inne. Uwaga, uwaga, dla tych starszych to będzie bardzo odkrywcze, dla tych młodszych jeszcze bardziej, a najmłodsi nie zrozumieją. Szpital na peryferiach.
Mhm. Gdyby pańska głupota, pani głupota mogła latać, fruwałaby pani niczym gołębica.
Latać fruwałaby pani jak gołębica. No i,
Głupoty ci u nas pod dostatkiem, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o polską scenę polityczną.
ale i przyjmujemy bez żadnych limitów.
Tak jak te dwa miecze nagie.
To, no, to taki wagon mieczy nagich, a nawet można powiedzieć, że żadne limity nie obowiązują, żadne...
Rozpączkowali nam się pacjenci.
Zaraźliwe chyba jest.
No.
No, jak jest, ile jest? Sześć miesięcy do wyborów, mniej więcej, tak?
To będziemy mieli tych szpitali na peryferiach, to trzeba będzie na Narodowym znowu zrobić.
To może... No to ja już mówiłem, że żeby zbudować centralny szpital psychiatryczny.
Chociaż wtedy łatwiej byłoby wszystkich zgromadzić w jednym miejscu i łatwiej byłoby policji y, odnaleźć tych, którzy są poszukiwani.
W Baranowie. Tam, gdzie będą te...
Policja szuka pana Romanowskiego nieustannie. Pan Romanowski ukrywa się chyba, wszystko na to wskazuje, aczkolwiek tweetów y, pisze całe multum.
Biedna policja. No może się, znaczy w sensie nie, że nie...
Komentuje, łaja, załamuje ręce, ostrzega.
Tak, znaczy, że nie chodzi. No, tak. Na pewno nie leży tam tym, co tam leżał, bo tak by ciężko się tweetuje, tak moim zdaniem.
Tak.
Nie wiem, czy masz takie poczucie, że jesteśmy robieni, ale to tak na ostro po prostu i, i,
W bambuko. Mhm. Pan Michał Wójcik stwierdził nawet, że jeżeli pan Romanowski zostanie doprowadzony to do aresztu, to Tusk będzie miał krew na rękach.
i na poduszce.
To już idzie, drodzy Państwo, w tego typu sytuację.
Nie no, o parę absurdu.
Tak.
No a jeszcze dzisiaj pan Wójcik, bo to jest też, e, możemy obejrzeć całą plejadę, mm, zażartuję teraz, wiceministrów u, u pana Ziobry, Jakie to tytany intelektu, jakie to po prostu giganty myśli, jacy znawcy prawa po prostu, że to uhuhu, Rzym się kłania i, i całe Bizancjum i w ogóle i tak dalej.
Mm.
I pan Wójcik dzisiaj wyskoczył z tym, z takim uśmiechem, on tak mówi, on nie stawił się, to jest obywatelskie nieposłuszeństwo.
Tak.
Ha.
Tak.
Po prostu krotochwilnie,
Także, drodzy Państwo, jak ktoś będzie Państwa poszukiwał, to Państwo w ramach sprzeciwu obywatelskiego mogą się nie stawiać.
tak. Już parę, tak, dokładnie, ale to
Ale tutaj pan Krzysztof na czacie naszym sugeruje, że siedzi w pałacu być może u Andrzeja Sebastiana.
jest takie podejrzenie, że od tamtąd zacząć szukać. Przypomnijmy, że panu Uciekir, Uciekir, Uciekinierowi grozi do dwudziestu pięciu lat więzienia, czy pozbawienia wolności.
Uciekinierowi? Ćwierć wieku. Ćwierć wieku pozbawienia wolności.
W związku z tym albo będzie mocne uciekanie, albo no właśnie kłopot. Nie?
Mm. Tak, tylko właśnie ta buta mnie zastanawia.
To jest straszne, dlatego że e,
Właśnie ten pan Wójcik, który mówi, no co, no takie nie, nieobywatelskie nieposłuszeństwo i co nam zrobicie?
m, tak, mnie to trochę e, mniej dziwi niż ostatnio, dlatego że e, mamy, tylko strasznie drogim kosztem to jest, patrzymy na ludzi, którzy rządzili naszym krajem przez osiem lat i nadal są mocną e, opozycją i nie oddali władzy w wielu miejscach. E, I możemy prześledzić, jak działają w warunkach mm, presji. A my w warunkach presji zachowujemy się tak, jacy jesteśmy naprawdę. I e, tych wypowiedzi jest bardzo dużo. Tam jest, e, można taką triadę ułożyć z tego. Buta, arogancja i bezczelność. E, naprawdę to przebija we wszystkich wypowiedziach większości byłych wiceministrów, że tak zażartuję, e, znawców, że tak zażartuję prawa, e, że buta, arogancja i bezczelność.
Mhm.
E, no i na razie jest bezkarność.
Zastanawiam się, do czego zmierza pan marszałek.
No ja wiem, nie?
Nie, no.
No, do końca.
Do końca zmierza pan marszałek, bo Leszek Miller u mnie był ostatnio.
Mhm.
Będą trzy cytaty z Leszka Millera dzisiaj.
Tak, Leszek Miller genialny. E, e, tak, oczywiście.
Oglądałeś? No to ja nie wiem, czy państwo widzieli, bo może skoro o Szymonie Hołowni, to posłuchajmy pana Leszka, co powiedział.
E, tak, to tak. Skoro o Szymonie Hołowni, to może pan Leszek Miller to zawsze się to sprawdza.
Tak, bo tak, to, to posłuchajmy. Mhm.
A to jest bardzo infantylne. To jest taki duży dzieciak, który ugrzązł w piaskownicy i nie może z tej piaskownicy wyjść. Człowiek, który nie rozumie polityki, który dość przypadkowo znalazł się w tym miejscu, w którym jest, bo przecież gdyby Tusk nie wezwał do głosowania na trzecią drogę, to tych ludzi nie byłoby w Sejmie.
No i co to na to?
Jakbym się słyszał sprzed paru miesięcy <laughs> na stu.
No.
Yy,
Mocno pan y, premier i w ogóle straszne oburzonko było na Twitterze zresztą. No głównie chyba członków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, że pan premier nie ma prawa, a ja jestem B, bo nie zareagowałam na te słowa pana Millera.
czy było wpisów ile? Ale ma prawo, jest byłym politykiem i komentatorem, mało tego.
A ja nie jestem od tego, żeby go poprawiać.
Tak jest.
No ale mówię jak było.
Poza tym, przepraszam najmocniej, ile było? dwa tysiące pięćdziesiąt wpisów? Nie.
Nie.
Mniej, nie?
Kilkanaście. No i doigrał się pan premier.
I chom...
Bo rzucił wyzwanie i proszę bardzo. I odpowiedź była natychmiastowa niemalże.
Wow.
No.
No.
Y, o, widzisz?
Tak. No.
Pan kandydat i chomik. Drodzy państwo, my to pokazujemy celowo, bo poziom prekampanii jest na razie według mnie tak żenujący, że aż po prostu mi jest wstyd przed państwem, że my mówimy o takich rzeczach, ale gdybyśmy chcieli merytorycznie, to nie bardzo mamy się o co zaczepić na razie.
Nie. Celowo. Mhm. No to ja ci powiem, jaka jest koncepcja.
Tak, słucham cię.
Według mnie oczywiście.
Mhm.
Po pierwsze, jeżeli to miałoby być tak jak teraz, no to oni wszyscy nie dobiegną do tej mety, dlatego że sześć miesięcy to jest jednak albo maraton, albo półmaraton, albo taki jakiś Iron tam Man, coś, albo klasyczne polskie przeszkody, bieganie, bieg z przeszkodami, tak? Na bieg na przełaj tam z przeszkodami, jak się nazywa. Był taki słynny Mamiński i Malinowski, ostatnia przeszkoda, rów z wodą. Bo ten sprint, który jest teraz wykonywany, naprawdę może przyprowadzić, przyprawić o zadyszkę. Oni powinni te siły rozkładać. Ale ja myślę, że może być taki pomysł, że po pierwsze jest lewarowany pan Karol Nawrocki, żeby no właśnie dojść do tych trzydziestu, które są bez łaski. Ale jeżeli Rafał Trzaskowski, jego ludzie wejdą w to, na razie nie, nie widać, żeby weszli, może to jest mądre, i będą się trzaskać, no ale mówię, gdyby tak wciągnąć ich to w trzaskanie, to w momencie, kiedy będą zbierane podpisy w styczniu, nie pamiętam, jaki tam jest czas, trzydzieści dni czy ileś, czy, czy mniej, to zawsze można w tym momencie wymienić kandydata, jeżeli by taka była opcja oczywiście, bo nie wiem, czy tak będzie.
Moim zdaniem nie będą.
I wtedy Rafał Trzaskowski jest poobijany już z każdej strony i wchodzi ktoś świeży i robi kampanię. To jest, to się mieści w strategii marketingu politycznego.
Kto nastręczył Nawrockiemu chomika i za ile? Pyta Kolibri.
Oj, tam przychodził chomik tam z tą kołowrotkiem, tak, <laughs> z pralką.
Więc nasz z tragarzami, z pralką. Przychodził z pralką. Ale teraz wjechała drożyzna, jak to w kampaniach bywa.
No to
Nie wiem, czy y, widziałeś y, ostatni performance pana Błaszczaka.
słynny sejf? To zawsze oglądam. Ja po prostu mam wszystkie odcinki pana Błaszczaka.
Ja nie wiem, czy państwo widzieli. Pewnie tak, bo to było wszędzie. Choć spróbujmy, sprawdźmy.
Rozpoczynamy od symbolu. Tym symbolem jest zawartość kasy pancernej. Jak wiecie Państwo, w kasie pancernej przechowywane są cenne przedmioty. Zobaczmy, co dziś w kasie pancernej jest przechowywane. Co jest cennym przedmiotem. Proszę Państwa, to jest kostka masła. To jest masło za dychę, proszę Państwa.
Jaki sejf, taki kwinto, nie?
Że dojdziemy do kampanii, gdzie będziemy trzymać masło w kasie pancernej, to ja się naprawdę nie spodziewałam. To znaczy ja boję się, co będzie za pół, co będzie za pięć miesięcy, nie pół roku, pięć miesięcy.
A to, to jest początek i to nie jest jeszcze kampania.
Dlaczego mi to pół roku tak w głowę weszło?
No wiesz co, bo jest pół roku, bo jest grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj.
Pięć? Nie, pięć, ale to się liczy styczeń, luty.
Ale jest jeszcze
Miesiąc musi minąć. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Drodzy Państwo, jest świetna wiadomość, to jeszcze pięć miesięcy, nie pół roku. Po raz kolejny doszło do scen gorszących, tylko Państwu uzupełnimy wiedzę, choć Państwo ją na pewno jako nasi stali widzowie i obserwatorzy polskiej sceny politycznej mają, że uchylono immunitet Jarosławowi Kaczyńskiemu za...
ten, ten. Częściowo.
Yy, znaczy były dwa wnioski. Yy, uchylili mu za napaść na yy, aktywistę.
Punktowo, tak. Mhm.
Nie uchylono głosami P S L u i y, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt za niszczenie wieńca, bo to nie jest tylko kwestia niszczenia tabliczki, ale także całego wieńca.
Szymona Hołowni.
No i przyszedł dziesiąty dzień miesiąca, no i działo się to, co się działo, aczkolwiek y, ja myślę, że pan Nawrocki, jeżeli chodzi o taką tężyznę fizyczną, sprawność, sprężystość, szybkość, to ma dużą konkurencję w panu Antonim.
Znienacka. Gibkość, zwinność, okazałość. A nie, no to, to Nawrocki jeszcze musi dużo posłużyć.
Tak.
czternaście lat i osiem miesięcy temu doszła do doszło do wielkiej zbrodni, zamachu na samolot, który wiózł delegację polską z prezydentem Rzeczypospolitej.
No.
Ja nie mam słów.
Nie, to ja ci to powiem. To obrońca wracał na swoją połowę i wślizgiem próbował zatrzymać napastnika drużyny przeciwnej.
To zupełnie jak polska reprezentacja, bo się nie udało.
No, ale wiesz, no tam nie chciał kartki zarobić, a i tak zarobił, bo e, za niemanie świateł tam go zatrzymali chyba. Ale rzeczywiście e, zgroza.
No zgroza, no.
Zgroza.
Naprawdę zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób.
Tak.
Była to największa narodowa tragedia od dziesięcioleci.
Tak jest. No, od Katynia, prawda, tak?
I dziś takie sceny, no.
No właśnie.
Znaczy to jest w ogóle...
No ale jednak pan, pan Jarosław Aleksander Kaczyński też się rozwija, bo to, że zamach smoleński to było, ale to do wielkiej zbrodni doszło.
Znalazłam dla Państwa uroczy taki mm, prezent i pozdrowienie od jednego z kandydatów.
Super.
Zauważyłem, że bardzo często w komentarzach prosicie mnie o to, żebym was pozdrowił. A ponieważ lubię spełniać prośby, jestem politykiem, który raczej rozwiązuje problemy, a nie je tworzy, załatwmy to za jednym zamachem. Pozdrawiam was wszystkich. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne prośby do mnie do spełnienia, zostawcie je koniecznie w komentarzu.
No, jeżeli Państwo mają jakieś prośby do kandydata pre- na prezydenta, to trzeba zostawiać w komentarzach.
Tak. Ale super, dostał prośbę.
Pozdrawiamy też bardzo ciepło.
Oczywiście pozdrawiam pana posła, dostał prośbę, spełnił. Proszę bardzo, może pan już sobie wydrapać tam na kolbie, że jeden jest do przodu. Wymyślajcie państwo jakieś prośby, no bo jak widać pan Mentzen jest w takim nastroju spełnialnym przedświątecznym, czyli nie szalejcie, tak żeby to było do ogarnięcia przez niego, ale
Tak. Czy zdradzimy <clears throat> naszym widzom, co szykujemy dla nich na koniec roku?
troszeczkę.
Tak? Hmm?
Troszeczkę, tak, tak niedużo.
Dobrze. Więcej zdradzimy Państwu w przyszłym tygodniu, ale sugerujemy, żeby już zacząć ćwiczyć kciuki, palce, czy co, czym tam Państwo naciskają smartfony lub inne, bo będzie sporo głosowania i podejmowania rozmaitych decyzji, ponieważ w ostatnim programie Nocna Zmiana roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, proszę się nie martwić, wrócimy w kolejnym także, lub nie cieszyć, to w zależności od interpretacji, będziemy,
Mhm. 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 No właśnie. Liczymy, że pan premier obejmie nas też yy, ochroną.
będziemy wręczać nagrody, będziemy wręczać Złote Sebastiany.
Mm. Tak, Sebastiany, Sebastiany roku dwa tysiące dwudziestego czwartego w różnych kategoriach, ale będzie to Złoty Sebastian jak ta lala.
Tak. Mhm. Ale nic więcej na razie nie powiemy.
Tak. I tak jest.
Powiemy więcej za tydzień. Jakie kategorie, jak i gdzie głosować, ale statuetkę pokażemy dopiero już tego dnia, jak będą przyznawane.
Tak.
Mhm.
Naprawdę warto.
Także proszę być czujnym.
Tak jest. Jak trzeba być czujnym jak ostry cień mgły, także naprawdę.
Myślę, że może być ciekawie. Tak, tak. Także Złote Sebastiany będą na koniec roku.
Kamilo, bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękujemy Państwu.
Państwu bardzo dziękujemy.
Aha, jeszcze y, kurteczka wróci, proszę się nie martwić. To taki mały wypadek przy pracy dzisiaj był po prostu.
Tak, to nie, że za ktoś tam zakosił, tylko tak jest.
Bo Państwo pytali tutaj wielokrotnie, więc z kurteczką wszystko jest okej. Za tydzień będzie.
Jutro dziewiąta siedem e, Ekspres Biedrzyckiej, a za tydzień o dwudziestej pierwszej Nocna Zmiana.
<laughs> Ekspres Biedrzyckiej. Tak jest.
Redaktor Kamila Biedrzycka.
Doktor redaktor Mirosław Oczkoś i nasza niezawodna ekipa w reżyserce. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia tydzień.
Ahoj, ahoj, ahoj.